Tęsknisz za Atakiem Tytanów? To chodź, pokażę Ci coś fajnego. I do tego to będą jeszcze fajniejsze rysunki, bo o ile pomysł oryginalny jest od autora, to rysuje to kompletnie ktoś inny. Pierwsza propozycja to Lost Girl, jednotomówka, gdzie mamy o tych dwóch paniach. Jedna historia jest o przygotowaniu do pewnej misji, a druga cofa nas do przeszłości, jak to Mikasa poznała się z Erenem i dlaczego go tak podziwia. No mi się ten tom bardzo podobał i przeczytałam go ekspresowo na raz, pomimo jego tej opasłości. Druga propozycja to cofamy się w przeszłość, gdzie jeszcze nasi bohaterowie nie znają tego trójwymiarowego sprzętu i walka z tytanami jest z góry skazana na porażkę. I tutaj chodzi o Atak Tytanów The Fall, The Fall. I w tym momencie mamy dostępny trzeci tom, a wszystko zaczyna się od tego, że mamy postać Kuklo, który jest zgnębiony przez lata i też żyje w zamknięciu, ponieważ dostał przydomek dziecko Tytana. I to nie bez powodu, więc koniecznie zachęcam Was do zapoznania, ponieważ jest to spojrzenie na tą historię z takiej przeszłości. Widzimy też, jak ludzie mają dalej strach przed tytanami, ale jest to troszeczkę inaczej przedstawione niż w tej serii, którą oglądaliśmy czy też czytaliśmy wcześniej. Dajcie mi znać, czy mieliście już styczność z tymi tytułami i miłego dnia Wam życzę. Cześć!